Siemanko Biało-Zieloni, 17 września, godzina 14. Jesteśmy na gorąco po ogłoszeniu werdyktu PKOl-u, Trybunału Arbitrażowego. Ja nazywam się Kajetan Dudzik, ze mną zaraz będzie Karolina Jaskulska, która właśnie pojawia się na ekranie. Cześć Karolino.
Cześć, dzień dobry.
Będziemy dzisiaj krótko na temat odnośnie decyzji. Jak wiadomo, ujemne punkty zostają, także Lechia Gdańsk dalej jest w ciężkiej sytuacji w tabeli. Karolino, na gorąco twoje odczucia, twoje myśli związane z tą decyzją.
Znaczy ja myślę, że tutaj na pewno w Gdańsku wszyscy liczyliśmy na troszeczkę inne zakończenie tej całej ciągnącej się, co by nie mówić, już parę miesięcy sytuacji związanej właśnie z ujemnymi punktami. Czy ja jestem zaskoczona taką decyzją? A i tak i nie, bo z jednej strony, tak jak wspominałam nawet w ostatnim odcinku z Piotrkiem, jak tutaj byliśmy w niedzielę, że głosy są takie, że raczej będzie to decyzja albo w jedną, albo w drugą stronę, to znaczy albo całkowicie utrzymujemy, albo całkowicie anulujemy. W Gdańsku raczej wszyscy byli dość pozytywnie nastawieni do tego anulowania punktów, nawet już po tym pierwszym posiedzeniu Trybunału, które odbyło się 9 września i wtedy przesunięto sam wyrok na dzisiejsze przedpołudnie. Także jestem trochę zaskoczona, bo mówię, były takie jakieś spekulacje, że może to się skończyć anulowaniem punktów. Z drugiej strony też patrząc na właśnie drugą stronę medalu, to na pewno Lechii nie pomógł fakt, że to nie była sytuacja pierwsza, że w ciągu ostatnich 2 lat już sporo takich, powiedzmy, małych afer wychodziło i pewnie na to też Polski Komitet Olimpijski spoglądał, na to, że to nie był jednorazowy wyskok, to co się działo w zeszłym sezonie, tylko po prostu było tego więcej. Więc ja jestem troszeczkę zaskoczona, z drugiej strony nie jestem w stanie wytłumaczyć, rozumiem po prostu, co mogło gdzieś tam motywować komisją, trybunałem i po prostu myślę, że bo już widzę też taki trend, przeglądając X-a wśród kibiców, że no są ludzie rozczarowani i to mnie nie dziwi, ale z drugiej strony też z pełnym przekonaniem mogę powiedzieć, że moim zdaniem mimo tych ujemnych punktów Lechia się utrzyma na boisku sportowo. Nie mówię, że to będzie jakieś turbo łatwe zadanie, bo wiemy jak jest, wiemy jak wygląda tabela. Natomiast ja uważam, że na pewno fajniej by było mieć te punkty niż ich nie mieć, ale sportowo myślę, że mimo wszystko Lechia się utrzyma. Sezon jest jeszcze długi i teraz trzeba się po prostu skupić na tym, aby punktować i najbliższa okazja już w niedzielę.
No tak, ja też zresztą napisałem na X-ie, że patrząc na to, co działo się na boisku w meczu z GKS-em Katowice, ta decyzja nie wywołuje we mnie wielkiego niepokoju. No tutaj oczywiście dostaliśmy komunikat tradycyjnie na stronie PZPN-u. No i w uzasadnieniu decyzji o tym, że nie cofnięto tych ujemnych punktów, podkreślono, że środek ten, czyli to odjęcie punktów, jest proporcjonalny do stwierdzonych naruszeń i realizuje funkcję prewencyjną. No, jak widać, w jakimś zakresie ta cała sytuacja, to całe zagrożenie punktowe pomogło jakby usprawnić to wszystko, co dzieje się w Lechii, bo teraz już wszelkie historie o przedawnieniach są już właściwie przeszłością. Natomiast słusznie zauważył tutaj w komentarzu fodern.pl, że była mocna presja środowiskowa po całej aferze z płatnością za Tomka Wójtowicza, po tym, co się wydarzyło ostatnio w sprawie Witalija Romana. Myślisz, że te wszystkie rzeczy złożyły się na to, że po prostu podjęto taką, a nie inną decyzję?
Myślę, że to mogło mieć jakiś wpływ. Ja odniosę się do tego komentarza właśnie a propos presji środowiskowej, bo pamiętam jak w maju była decyzja komisji licencyjnej, kiedy w maju, w zasadzie pod koniec kwietnia to było, kiedy Lechia nie dostała w pierwszym terminie licencji i odwoływała się od tej decyzji, to było takie duże, może nie ciśnienie, ale taka też trochę presja i taki wiele pogłosek w środowisku piłkarskim, że inne kluby, szczególnie te z dolnej części tabeli, które wtedy walczyły z Lechią o utrzymanie w Ekstraklasie, no wręcz bardzo mocno wywierały presję na PZPN, żeby jednak ta Lechia licencji w drugim terminie nie dostała, więc faktycznie coś takiego jak presja środowiskowa istnieje. No, afera z Wójtowiczem na pewno odcisnęła jakoś swoje piętno wtedy w maju na tej decyzji. I oczywiście taka presja była. Pamiętam też takie historie, że krążyły informacje nawet w przestrzeni medialnej, że no, wrocławscy politycy nawet gdzieś tam próbowali ingerować do PZPN, aby Lechii tej licencji nie przyznać, bo Śląsk wtedy walczył z Lechią o utrzymanie. Oczywiście ja się zwróciłam wtedy z pytaniem do samego Śląska Wrocław oraz do Urzędu Miasta Wrocław, co oni mają na ten temat do powiedzenia. I Śląsk, rzecznik prasowy Śląska Jędrzej wtedy mi przekazał, że klub za bardzo nie będzie się do tego odnosił i po prostu nie będzie odnosił się do tego typu spekulacji, co ja absolutnie rozumiem, ale z czystego jakiegoś tam obowiązku się do niego zwróciłam. Z urzędu otrzymałam odpowiedź, że nic o takich działaniach gdzieś tam wrocławskich samorządowców nie wiadomo, ale były takie pogłoski, doniesienia i tutaj słusznie teraz mamy fajny komentarz, że teraz presja środowiska powinna być taka, że PZPN będzie konsekwentny i karał wszystkich sprawiedliwie. No tak, na pewno jakby jesteśmy przy polskiej piłce, już nie obserwujemy polskiego futbolu od dziś i wiemy, że tutaj różne są sytuacje, że czasami niektóre kluby są traktowane mniej pobłażliwie, tak, no obserwujemy to wszystko z boku i to widzimy. No mi się nasuwa pytanie w głowie teraz takie, czy Lechia wtedy w maju została ukarana słusznie? To już dzisiaj nie ma znaczenia, tak? Czy ta kara była, jest adekwatna, czy nie. Fakty są takie, że na dzień dzisiejszy została ona utrzymana i teraz faktycznie mam nadzieję, że PZPN będzie w kolejnych procesach licencyjnych czy w kolejnych miesiącach kontrolował też inne kluby mające problemy, bo pamiętajmy, że Lechia nie jest jedynym klubem w Polsce mającym swoje problemy finansowe, organizacyjne i tak dalej, także tutaj liczę na to, że będzie ta konsekwencja ze strony PZPN-u także w tym sezonie. I to, co też właśnie też pisze LG Fan Club, że druga sprawa jest taka, że Paolo Urfer stąpał po cienkim lodzie i się doigrał i też myślę, że to jest swego rodzaju, ma być to utrzymanie kary ma być swego rodzaju taką nauczką dla Paolo Urfera i tyle, no. Mamy fajny komentarz, że problemy i nasza opinia w środowisku jest od czasów Adama Mandziary, należy pamiętać, że to wszystko zaczęło się już wtedy i łatka się nie odkleiła do dziś i myślę, że tak jest, bo problemy finansowe Lechii to zaczęły się już prawie dekadę temu.
kiedy właśnie rządził Adam Mandziara i do dziś wychodzą jakieś tam kwiatki, brudy, różne rzeczy i nie oszukujmy się, nie jest łatwo to wszystko sprostować, zmienić i wciąż ta Lechia jest gdzieś tam na tapecie, można powiedzieć. Jest to klub klikalny, klub, który jak Lechia coś nawet małego nie tak zrobi, to zaraz znajduje się na czołówkach portali. Także ja też podchodzę ze spokojem do tych punktów, bo tak jak mówię, całokształt sprawy jest taki, że faktycznie Lechia się trochę doigrała, można było się tego spodziewać. No i teraz po prostu trzeba się z tymi konsekwencjami, jaką jest 5 punktów, po prostu trzeba to przyjąć i pokonać tą sytuację. Inna sprawa, że też mam nadzieję, że to będzie nauczka dla właściciela i że faktycznie sytuacje, które doprowadziły do tych minus 5 punktów, nie będą się powtarzać, bo po prostu myślę, że każda kolejna afera, każdy kolejny, nie wiem, problem z płatnością, płynnością finansową to będzie kolejny taki sygnał dla PZPN-u czy innych organów, że w Lechii za dobrze się nie dzieje.
No tak, tutaj trzeba zwłaszcza patrzeć na to, co się wydarzy w sprawie Witalija Romana, ale podejrzewam, że ona będzie długo się ciągnęła. Natomiast wydaje mi się, że teraz, kiedy już znamy werdykt, wiemy już, że nikt tych punktów nam nie zwróci. Może być tak, że po prostu wszyscy będą mieli troszeczkę lżejsze głowy, bo jeśli wierzyć temu, co mówili John Carver i piłkarze na wszelkich konferencjach prasowych czy briefingach, no to cały czas było takie nastawienie, że te punkty są, nie ma co się tym zajmować, także teraz drużyna i sztab i cały klub zresztą będą mieli okazję pokazać, że po prostu dalej będą robili swoje. Przed nami trudny tydzień, prawdopodobnie najtrudniejszy przed końcem roku, bo mamy 3 z rzędu mecze wyjazdowe. Zobaczymy, czy w Szczecinie w niedzielę dyspozycja piłkarzy będzie jakkolwiek zaburzona przez tą decyzję. No ja osobiście w to wątpię, no bo jednak mówimy tutaj bądź co bądź o profesjonalistach, którzy wielokrotnie nawet poza takimi rozmowami medialnymi pokazywali, że oni o tym nie myślą. Nie ma też co popadać w w panikę, no bo mamy do wyjścia ze strefy spadkowej tylko 4 punkty, czyli dystans dwóch spotkań, no względnie 1,5, także no naprawdę to nie jest tak daleko. Nie idźmy w narrację na pewno, że ta decyzja gdzieś nas zakopie, bo no,
Czy wiesz, na pewno gorzej by było, jakby no na przykład dzisiaj Lechii odjęto punkty, w takim sensie, że na przykład gdyby dopiero dzisiaj zapadła jakakolwiek decyzja o odjęciu punktów, bo no to by było takie nagłe zaskoczenie, a tutaj z tą świadomość, że mamy te minus 5 punktów, no mamy od początku okresu przygotowawczego, więc możemy jakby i piłkarze, i sztab mieli, że no jakby gdzieś tam te też taka narracja, że te minus 5 punktów może zostać przywrócone. Owszem była, bo takie głosy gdzieś tam też docierały. Sam trener John Carver podkreślał parokrotnie, że on ma nadzieję, że to odwołanie gdzieś tam przyniesie fajny skutek dla Lechii i te plus 5 punktów na pewno by ułatwiło sytuację, ale z drugiej strony, no co tu dużo mówić, teraz pozostaje tylko się skupić na tym, co przed nami, a sezon jest jeszcze dość długi, no bo 8 miesięcy gry jeszcze przed nami praktycznie, także sporo jest do zrobienia. Tutaj mamy komentarz na czacie, że widzę rozczarowanie ludzi i mnie to dziwi, jak to mówił, że szansa na odzyskanie punktów jest duża. Po pierwsze, rozczarowanie mnie nie dziwi. Powiedziałam, że mnie nie dziwi, bo faktycznie taka narracja była gdzieś tam z klubu, czy tak jak Kajtek wspomniałeś, sam trener wyrażał nadzieję, że to może się pozytywnie zakończyć. Takie też sygnały gdzieś tam płynęły z w ogóle jakiegoś otoczenia, powiedzmy, prawniczego, ludzi, którzy znają się na prawie sportowym, że podstawy do anulowania tej kary jakieś tam są. Dzisiaj zapadła taka, nie inna decyzja, no i tyle. No, też widzę bardzo dużo już teraz komentarzy na przykład na X-ie, że ludzie są spokojni o utrzymanie Lechii i myślę, że takie nastawienie jest jak najbardziej okej na dzisiaj, bo sportowo no, ostatni mecz pokazał, że Lechia ma argumenty, żeby powalczyć o utrzymanie. Także pozostaje skupić się już teraz wyłącznie na sprawach czysto sportowych.
Tak, teraz już jest luźna głowa. Każdy kolejny mecz to będzie walka o punkty, o wyjście ze strefy spadkowej, o to, żeby jak najszybciej sobie zapewnić utrzymanie. Wiadomo, że zawsze człowiek by chciał, żeby te punkty były w tabeli, no ale przecież tej decyzji już nie ma jak zmienić, także myślę, że zarówno my, jak i kibice, jak i drużyna szybko przejdą nad tym do porządku dziennego i po prostu pokażą na boisku, że jest w tej drużynie na tyle jakości, że spokojnie się utrzymamy. Tutaj może już tak na sam koniec, bo dzisiejszy live miał być krótki. Jakub Habura pytał, kiedy będą punkty, czy wiadomo coś. Najbliższe punkty mogą się pojawić w niedzielę w Szczecinie. Miejmy nadzieję, że John Carver i nasi piłkarze wywiążą się z zadania i ze Szczecina przywiozą punkty, które przydałyby się w dorobku.
I to 3. No tutaj myślę, że też trafny komentarz się pojawił na czacie, że każdy w piłkarskiej Polsce by jechał po Lechii, jakby dzisiaj PKOl nam oddał te ujemne punkty. A po drugie Lechia gra faktycznie solidnie i tutaj kolega Prochański daje sobie rękę uciąć, że Lechia się utrzyma, także no myślę, że na pewno byłby bardzo duży taki wśród kibiców innych klubów, nie chcę użyć złego słowa, ale taki
Backlash po prostu. Nie?
może nie bunt, ale no nie spodobałaby się ta decyzja wielu, myślę. Wiesz, już na pewno oddanie punktów w trakcie sezonu mogłoby skutkować tym, że niektóre kluby by mogły zarzucić, nie wiem, manipulowanie tabelą i tak dalej. No, różne historie tu by się mogły przydarzyć. Więc czy PKOl to brał pod uwagę? Nie wiem. Natomiast to, co mi się rzuciło w oczy po też odpaleniu sobie tego komunikatu PZPN-u, to jest to słowo o środku prewencyjnym, także to jest jednak też ta kara jest trochę prewencją dla zapobiegnięcia jakby kolejnym działaniom potencjalnym właściciela Lechii. I myślę, że teraz w dalszym ciągu pewnie będzie tak, że działacze, komisja licencyjna i tak dalej będą się przyglądać temu, co się w Gdańsku dzieje, no bo to jest w dalszym ciągu gdzieś tam Lechia jest powiedzmy nacenzurowanym przez te wszystkie afery właśnie typu Tomasz Wójtowicz, pieniądze z Ekstraklasy i tak dalej, także decyzja zapadła i przynajmniej dziś już też mamy taką pewność, co jest z tymi punktami i nie musimy co chwilę się zastanawiać, czy one będą, czy nie będą, czy anulują, czy nie anulują. Także możemy się skupić wyłącznie naprawdę na sprawach sportowych. Dwa zdania o tym, co przed nami, bo tak jak powiedziałeś, ten mecz w Szczecinie zapowiada się dość, no jako takie trudne, wymagające zadanie. Pamiętajmy, że w Szczecinie też teraz jest gorąco. Trener Robert Kolendowicz wczoraj wieczorem zwolniony, Tomasz Grzegorczyk dzisiaj prowadził zajęcia, także tam też się dzieje. W zasadzie nie wiadomo, czy Grzegorczyk, czy już ktoś inny zasiądzie w niedzielę na ławce jako trener. Oprócz tego mamy kolejne, można powiedzieć, mocne nazwiska w Pogoni, no bo Benjamin Mendy wczoraj jest prowadzony, także to nie będzie pewnie łatwy mecz, ale ja tylko przypomnę, że w maju pojechaliśmy do Szczecina, remis 3-3, wyszarpany w końcówce meczu, także jest naprawdę sportowo, można opierać ten optymizm właśnie na tym, że po prostu gdzieś tam Lechia te punkty ze Szczecina wywiezie. Później mamy 3 dni później Puchar Polski, mecz z Pogonią Grodzisk, no to też będzie kolejny ciekawy taki sprawdzian na tle rywala, z którym pamiętajmy, że rok temu przegraliśmy. No, potem Kielce 3 października, kolejny mecz domowy. No, zapowiada się naprawdę intensywny tydzień, zwłaszcza ten między niedzielą, zbliżającą się kolejną niedzielą. Dużo w trasie, dużo na pewno wszystko się będzie działo szybko. No, miejmy nadzieję, że jak się spotkamy po tym mini maratonie wyjazdowym, po meczu z Koroną, to że Lechia już będzie po prostu poza strefą spadkową.
Tak, na pewno jest na to potencjał, także nie ma co panikować. Trzeba patrzeć na to, co się dzieje na boisku, bo teraz już tylko to nas interesuje. No i co? Myślę, że Lechia na pewno ma potencjał na to, żeby szybko opuścić strefę spadkową i zacząć ciułać te punkty, zwłaszcza po dobrej końcówce okienka transferowego, bo już w meczu z Gieksą przecież, tak jak mówiliśmy, okazało się, że możemy i zagrać na zero z tyłu i całkiem, całkiem przyjemnie w piłkę, także naprawdę jesteśmy w stanie walczyć z każdym, co udowadniamy dosyć często.
To jeszcze się może odniosę do tego terminarza, właśnie do tego pytania nocnego o terminarz. Czy analizował ktoś, dlaczego tak dużo wyjazdów, potem spotkań domowych? No, z tego, co przed sezonem też mówił mi na ten temat jeden z przedstawicieli Ekstraklasy, no to jest spowodowane tym, że jakby dostępność stadionu w określonym terminie jest mniejsza. W przypadku Lechii po prostu jakieś wydarzenia zaplanowane już z dużą jakby dużo wcześniej gdzieś tam wchodzą do gry. Nie wiem, co konkretnie dzieje się, szczerze mówiąc, na stadionie w kolejnym tygodniu, że mamy dwa wyjazdy pod rząd. Być może jakieś znowu targi czy coś, bo tam też przy Amber Expo się dużo rzeczy dzieje i poza samymi koncertami. Wiem, że na pewno Lechia ma wyjazd do Częstochowy za miesiąc, to jest, już sprawdzam sobie, ten weekend 24-26 października. Wtedy Lechia ma mecz wyjazdowy na przykład i w ten sam weekend na naszym stadionie gra reprezentacja Polski w piłce nożnej kobiet. Zdaje się w piątek 24 dziewczyny mają mecz. Także to też pamiętajmy, że stadion ma właśnie kilka drużyn gra na tym obiekcie i że to też jest zawsze do połączenia i tak dalej. Za 2 lata jest koncert Zawiałow, ciekawe, czy ktoś brał to pod uwagę. No wiecie, ze stadionem sprawa jest taka, że stadion nie jest własnością Lechii i Lechia, podobnie jak inne gdzieś tam podmioty, go podnajmuje, także Lechia nie może powiedzieć, hej, nie możecie grać, hej Daria Zawiałow, nie możesz grać koncertu, bo my gramy w Ekstraklasie, tylko po prostu stadion sam na siebie musi w jakiś sposób zarabiać. Był u nas większy materiał jakiś czas temu w sumie na temat samego stadionu, ale pewnie w najbliższym czasie, jak będzie na to czas, to może odświeżymy ten temat, także no, co do tego, że to jest bardzo słaby terminarz, to się zgadzam, bo nigdy nie jest fajnie grać meczów wyjazdowych, zwłaszcza w przeciągu kilku dni.
No na pewno, nie? To jest zawsze jakieś tam utrudnienie i wyzwanie logistyczne.
Ale to nie jest wymówka, to też, żeby było jasne, to też nie jest absolutnie żadna wymówka.
Pamiętajmy, że przecież w topowych ligach to naprawdę oni grają jeszcze więcej meczów i co prawda narzekają, ale no jednak jakoś sobie radzą, więc są w stanie zaprezentować ten wysoki poziom futbolu. Miejmy nadzieję, że z czasem również Ekstraklasa dojdzie do takiego poziomu, że granie co 3 dni nie będzie jakimś poważnym wyzwaniem. Także trzeba kibicować rozwojowi całej naszej ligi.
Na pewno fajnie by było, jakby Lechia w najbliższych trzech spotkaniach przynajmniej raz wygrała, a najlepiej to dwa razy, ale no czas pokaże, bo jak dobrze wiemy, John Carver często powtarza, że najtrudniejsze są właśnie te spotkania w małych odstępach czasu, tym bardziej jeszcze wyjazdowe, bo wtedy ucieka trochę treningów. Pamiętamy, jak było przed Zagłębiem Lubin, gdzie Anglik dosłownie narzekał na to, że musiał na przykład, tak jak robi sesję defensywną i ofensywną oddzielnie, musiał to wszystko połączyć w jedno. No i wtedy po prostu na boisku pokazaliśmy się chyba z najgorszej możliwej strony. Także trzeba liczyć na to, że tym razem uda się to wszystko dobrze zaplanować i zrealizować. Co do tego, czy piłkarze będą zajechani, no, wydaje się, że największe obciążenia ma w tej chwili środek pola, który jest praktycznie bez opcji rezerwowych. Trzeba też popytać, pewnie w piątek uda się nam na konferencji prasowej z rana zapytać o to, jacy zawodnicy są do gry, którzy odczuwają zmęczenie. Na pewno spodziewamy się, Karolino, pewnie przyznasz mi rację, tego, że będzie dużo zmian w składzie na przestrzeni tych trzech spotkań.
Znaczy największej jakby liczby zmiany się spodziewam w środę w Pucharze, bo jednak teraz był tydzień ponad przerwy między spotkaniem z Gieksą a między Pogonią. Piłkarze mieli też weekend wolny, także wrócili z nową taką energią do treningów. Więc na tą Pogoń myślę, że jeszcze wyjdziemy takim w miarę na spodziewanym składem, a w Grodzisku, w Pruszkowie na mecz z Grodziskiem faktycznie jakieś tam roszady mogą być. To też pewnie będzie zależało od kontuzji, przemęczenia i tak dalej, i tak dalej. Także dziś trudno wyrokować, ale na pewno będziemy gdzieś tam te przewidywane składy przed każdym meczem gdzieś tam wam publikować i będziemy się po prostu zastanawiać, co zrobić, jak zagrać, żeby też tych piłkarzy właśnie nie zajechać.
Tak, i tym przyszłościowym akcentem kończymy dzisiejszego specjalnego Lechia Talka. Mamy nadzieję, że kiedy spotkamy się następnym razem, Lechia będzie już poza strefą spadkową, a my będziemy wszyscy w znakomitych humorach. Także trzymajcie się cieplutko. No i co? Zapraszamy do oglądania spotkań i pamiętajcie o tym, żeby dzisiaj o 17:00 kibicować Lechia Ladies w finale Wojewódzkiego Pucharu Polski.
Jest transmisja, także też zapraszamy.
Dziewczyny.
Tak, trzymajcie się i do następnego.
Trzymajcie się, hej, hej.